Witam serdecznie wszystkie koleżanki, kolegów. Witam oczywiście, Oliver, Ciebie, przedstawiciela firmy PIGEBOOK. No, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby naszykować jakieś gołębie na aukcję. Są to gołębie z gołębi moich, są to młode z moich gołębi rozpłodowych. Myślę, że gołębie naprawdę z wysokiej półki, z bardzo dobrym pochodzeniem, z gołębi olimpijskich, bo takie gołębie kupuję, takie gołębie posiadam tutaj u siebie, takimi gołębiami lotuję. Staram się po prostu kupować zawsze gołębie najlepsze, gołębie olimpijskie, gdzie tam gdzieś rodzice, dziadkowie coś wylatały w kraju czy gdzieś tam w świecie. No i takie gołębie u mnie się tutaj na gołębniku znajdują. Jest tych gołębi sporo, wszystkich gołębi też nie będziemy pokazywać, ale też chciałbym po prostu pokazać parę tych gołębi takich rozpłodowych, dobrych gołąbków, które po prostu dzieciaki gdzieś tam są na aukcji i żeby też każdy mógł sobie to zobaczyć, jak to wszystko wygląda u mnie. Gołębie teraz akurat są w takiej szczytowej fazie pierzenia, no ale no coś tam zawsze można zobaczyć, jak ten gołąb wygląda. Niektóre są bardziej rozpierzone, niektóre są mniej rozpierzone. Także po prostu za chwilkę przejdziemy do prezentacji tych gołębi. I tak jak wcześniej wspomniałem, to są gołębie, po których dzieci będą na aukcji. Także lada moment ta aukcja się tam pokaże i te gołąbki tam będą.
Za chwilkę przejdziemy do prezentacji tych gołębi, ale czy mógłbyś nam mniej więcej nakreślić, jakie gołębie znajdują się u Ciebie w rozpłodzie? Z jakich linii to są, z jakich linii to są gołębie?
Są to gołębie, myślę, że bardzo dobrej jakości i bardzo wysokiej klasy. I to są gołębie, no, to jest tam u mnie strona, gdzie można to wszystko zobaczyć, na stronie, jakie te gołębie są, ale tak tutaj napominając, jakie to są gołębie. To są to gołębie z gołębi od Hirna, dzieci pani Mdima, są to gołębie rodzeństwo 2250 Olimpijczyka, są to gołębie od Adama Kopytki, też jest tutaj, będzie samczyk pokazany, który wydał tam naprawdę dobre lotniki w okręgu, w maratonie i też bardzo dobry hodowca, zresztą mistrz Polski. Są gołębie od Dariusza Krasika, które nabyłem, to są gołębie od Mentena, wywodzą się z gołębi Mentena, wyhodowane u niego. Też jeszcze jest tutaj u mnie gołąb syn Cavendisha, czyli tego olimpijczyka.
No jest dużo takich fajnych ptaków, które naprawdę warto przedstawić i pokazać i gdzieś tam zainteresować się tymi gołębiami. Ale tak jak mówiłem, no, gołębie też mam na przykład od Krzyśka Kusia są gołębie, gdzie mam chyba czworo dzieci tego jego ciemnego olimpijczyka, tego płowego olimpijczyka też są u mnie dzieci. No jest dużo, dużo naprawdę hodowców fajnych, którzy gdzieś tam nabyłem te ptaki. Staram się zawsze nabywać takie gołębie naprawdę wysokiej klasy. Między innymi gołębie od Łepucha, córka Małego Wosa, córka Playboya. Też są gołębie od Leszka Pielesiaka, z jego tych najlepszych tych czempionów, które też w tym roku pozwoliłem sobie dwa też zakupić jeszcze u niego, gdzie no, mam na przykład roczną samicę z jego gołębi, która usiadła pierwsza w rejonie z 500, pierwsza w oddziale i to jest też z jego gołębi, także no, jest naprawdę cała plejada tutaj takich fajnych ptaków. Są gołębie od Drapy też zakupione, syn Pokerface'a, z Porsche, to co też on posiada, też tam sobie pozwoliłem zakupić. Są jakieś od Marcina Kapinosa gołębie z linii Pitbulla. No naprawdę, no to co ja tutaj posiadam, to uważam, że no, nic lepszego, myślę, że nie zdołałbym już więcej kupić, no tak jak każdy jeden z nas, no kupujemy najlepsze gołębie i próbujemy wszystko rozhodowywać, ciągnąć, lotować tymi gołębiami. Ale też czasami jest to wszystko tak to wygląda, bo gdzieś też mam takie informacje, ktoś tam zakupił gołębia ode mnie, czyli na przykład wziął z tych panimdimów coś, a u siebie wychował bardzo dobre lotniki, czyli też to pokolenie dalej to też może wpływa też na to, że to też lepiej przekazują te gołębie. To nie jest tak powiedziane, bo ja na przykład staram się kupować takie gołębie, żeby wnuki u mnie już latały, nie żebym ja miał wnuki na rozpłodzie, tylko żeby po prostu wnuki latały, ale to wszystko też zależy od zasobu finansowego, jak każdy inaczej po prostu ma tych pieniędzy jeden więcej, drugi mniej, jeden chce wydać, drugi nie chce wydać, no i tak to wygląda, ale no staram się, tak jak mówię, kupować te gołębie naprawdę bardzo dobre. Też mam gołębie od Jarka Grzankowskiego, gdzie Jarek to on jest, wykupuje wszystkie olimpijczyki, gdzie coś jest, to wszystko kupuje, to też od niego z takich gołąbków staram się zawsze coś tam co roku dobrać, zakupić jakieś ptaki, też się pokazują. Nie wszystko lata, tak jak sami dobrze wiemy, że to nieraz się okaże, że dziecko olimpijczyka, a trzeba 5 samic przerzucić, żeby wyciągnąć jakiegoś tam jednego młodziaka, który będzie gdzieś tam latał. Gołębie od Jurka Koźlika, bardzo dobre gołębie, uważam też na samicę z 13 roku, mam, ja już o niej opowiadałem kiedyś, 6700, bardzo dobra samica u mnie rozpłodowa. Może nie mam ich aż tak dużo, ale no to, co kupiłem tam od niego, no to też się bardzo u mnie fajnie sprawdza i jestem z tego zadowolony. Kiedyś kupiłem też gołębie Od Ricarda Richendorfa wyciągłem sobie młode gołąbki po tych ptakach. Część było lotowanych, część gdzieś tam zostawiłem sobie do rozpłodu. Oryginały odsprzedałem. Do dzisiaj żałuję, że je odsprzedałem, bo mam gołębia, który po prostu u mnie jest fenomenalnym, był lotnikiem, fenomenalnym rozpłodowcem. Nazywam tego gołębia gołębiem kawowy. Taka jest nazwa tego gołębia, bo on jest taki płowy bez pasów. Ale no tam, co bym mu nie przykleił, to wszystko zawsze zostaje z tego gołębia. Z tego gołębia jeszcze praktycznie na locie nie zgubiłem żadnego ptaka. Gołębie twarde, uparte, wracają do domu, ale często, gęsto jest tak, że po prostu mam tutaj troszeczkę fajnych kolegów, którzy gdzieś tam w powietrzu latają i mi zbierają te gołębie, czyli jaszczębie, muszę się z nimi dzielić. No i przeważnie jak gdzieś tam jasny jakiś gołąb, no to zaraz go smyrnie i nie ma. Ale to, co się uchowa, co zostaje, co tam lata z tych kawowych, czy na przykład wychodzi niebieski z czerwonymi pasami, nakrapiany jakiś, no to naprawdę zadowolony jestem z tych gołębi. I ja uważam, że te pieniążki, które wyłożyłem na te gołębie, na te zakupy tych gołębi, no to po prostu no dają mi tam jakąś radość, jakieś pierwsze konkursy i nie żałuję tego, że wydałem, no po prostu próbować musimy, każdy musi próbować, każdy musi coś tam nowego sobie ściągać, próbować testować te gołębie, łączyć z różnymi kojarzeniami, ale tak jak też wcześniej już kiedyś mówiłem na tych filmikach różnych, do tego wszystkiego trzeba jeszcze troszeczkę szczęścia, nie? I tak to wygląda, że gołębie gołębiami, ale do tego trzeba mieć jeszcze szczęście, do tego trzeba mieć rękę, do tego trzeba mieć czas, no i tak to wszystko wygląda, ale jeżeli w miarę możliwości się przykłada człowiek do tych gołębi, no to jakieś tam wyniki są, także nie ma co narzekać, trzeba po prostu kombinować, szukać tych par, ciągnąć młode, testować i odsiewać te plewy, jak to się mówi, a zostawiać najlepsze gołębie, które zostają na gołębnikach lotowych. Tak jak wcześniej tutaj mówiliśmy, że pokażemy te gołębie rozpłodowe. One są teraz w takiej bardzo fazie pierzeniowej, ale no po prostu coś możemy tutaj tak lekko zaprezentować, parę gołąbków. Jest to samiczka o numerze 2432 z 15 roku. Oryginalna samica, córka pani Mdima od Hirna. Ona tak wygląda. Ma białe piórka, tylko że tutaj jedno już odrosło, a drugie ma wyrzucone. Z tej strony też ma jedno białe pióreczko. Także tak ta samiczka wygląda. Teraz po prostu trzeba spierzyć fajnie ptaszki i muszą czekać na następny sezon. Teraz pokażemy ten gołąbek nakrapiany 3112, też tam dziecko będzie jego na aukcji. Jest to gołąbek też od Hirna, też syn pani Mdima, też bardzo rozpierzony. Ten gołąbek jest z 17 roku. Tak on wygląda. Bardzo fajny gołąbek. Tak jak mówiłem, na stronie tam są te wszystkie gołębie, można sobie je pooglądać. Ale jak mamy możliwość tutaj pokazać, to chciałbym jeszcze też je tak pokazać, żeby zobaczyć, jak one wyglądają. Bardzo ładne oko ma ten gołąb. Także Jak ktoś jest zainteresowany, tam chciałby sobie zerknąć na aukcję moją, także można zobaczyć. I te gołąbki tam wszystkie są. To jest następny syn pani Mdima, gołąb z 16 roku, 2933. Dziecko jego jest też na aukcji, też bardzo mocno rozpierzony. Gołąb większy, też bardzo fajny ptaszek. Mam taką informację też tutaj od nas z Polski. Brat tego gołębia jest u jednego, pełny brat z gniazda, jest u jednego hodowcy u nas tutaj w Polsce. A dziecko tego brata jest najlepszą lotniczką u Pawła Mędrysy. Paweł Mędrysa nawet tam kiedyś pokazywał tą samiczkę z tych hirnów i ten gołąb też bardzo ładne oko ma, no prześliczne oko ma ten gołąb do rozpłodu. Ten jest taki większy, bo to też był na inną samicę parowany. Także tak ten gołąbek wygląda. No teraz na obecną chwilę to on jest strasznie rozpierzony. No ale one są wyciągnięte już z boksów chwilę temu i po prostu one się już tak pierzą. Następnym gołębiem, którego też chciałbym pokazać, jest to gołąb z rodziny Faber. Syn 655, gołąb o numerze 460, też zakupiony za młodziaka. Syn 655, czyli wnuk 557. Też bardzo fajny gołąbek, też tu już u mnie fajne ptaki pokazały się po nim gołębie, także coś tam też jest na gołębniku lotowym ze starszych gołębi. Także naprawdę gołąb kapitalny. Tak jak mówię, syn 655. A teraz to bardzo brzydko wygląda, no bo on jest rozpierzony, ale jak gołębie już nabiorą na siebie mocno masę, a tego mieliśmy, to jest ten Hirn. <clears throat> Tu jest gołąbek, który był zakupiony od Roberta Majchrzaka, ale to jest pełny brat 2250, bo Robert Majchrzak odkupił od Marcina Kobieli całą parę, czyli rodziców. Gołąb o numerze 5251, też dziecko jest na aukcji. Fenomenalny gołąb, naprawdę bardzo fajny. To jest oko tego ptaka też wskazuje na to, że ten gołąb nadaje się do rozpłodu i też już mam fajne ptaki po tym gołębiu. Też gdzieś tam, którzy nabyli po tych gołębiach gołębie, to też zadowoleni wydzwaniają, że uhodowali fajne gołąbki z tego, także dziecko jest też na aukcji, jakby ktoś tam był zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Tak ten gołąbek wygląda.
Następnym gołąbkiem też, którego tutaj warto pokazać, to jest samiczka, którą zakupiłem właśnie na tym ludzkim geście. Samiczka 7400, bezpośrednia córka 160, oryginalna samica od Marcina Kobieli. Mniejsza samiczka, ale kapitalny gołąb, naprawdę kapitalny gołąb. Ta samica już wydała też u mnie bardzo fajne gołębie, są na gołębniku. W tym roku ona była parowana na tego syna, wnuka Diamant Porsche. Także na syna Diamant Porsche, a wnuka Porsche 911. Oko tej samicy też jest fenomenalne. Bardzo fajne gołąbki po niej wychodzą. To są gołębie takie nie za duże, nie małe, średnie gołąbki, ale nawet ostatnio jak wkładaliśmy gołębie na ostatni lot, tam taki hodowca nigdy mi nie wkładał gołębi. Teraz musiał moje ptaki wziąć do ręki, to mówi: kurczę, ty masz takie fajne te samice, takie średnie gołąbki, takie widać, że są pocztowe gołębie, nie? Także naprawdę bardzo fajna samica, zadowolony jestem z tej samiczki. Także tak ona wygląda. No i tutaj jeszcze jest gołąbek ten, co tak zawsze o nim opowiadam, 4420. 4420 jest to gołąbek oryginalny od Dariusza Krasika, wywodzi się z Mentenów, z gołębi od Mentena, z jego tej linii, tych co te gołębie fajnie latają. Ten gołąb miał być w ogóle dla niego zostawiony, nawet taką obrączką sobie zaobrączkował jak Tytan. No udało mi się Darka namówić, żeby mi tego gołębia odsprzedał. No odsprzedał mi go, też mówiłem, proponowałem, że jest taka możliwość, że jeżeli go sprzeda, a będzie chciał sobie coś tam go pożyczyć, może sobie go pożyczyć, ale też już fajne gołąbki u mnie wydał, także też strzał w dziesiątkę, nie darmo się uparłem na tego gołębia, żeby go kupić. Oko jego też naprawdę bardzo fajne, bardzo piękny i witalny gołąbek, także zadowolony jestem z tego ptaka bardzo. Także tak to wygląda. Pokazaliśmy te gołębie, część tych gołębi takich rozpłodowych, które oczywiście dzieci będą na aukcji. No teraz na chwilę obecną wygląda to wszystko tak. W hodowli trwają loty gołębi młodych. Różnie to się odbywa w oddziałach. Loty w tym roku są bardzo ciężkie, gołębie się gubią, nie wiadomo z jakiej przyczyny. My oczywiście też ponieśliśmy klęskę. Między innymi ja też włożyłem gołębie, mieliśmy pierwszy lot. Bardzo dużo gołębi nie wróciło. Praktycznie może wróciło 20%. Nikt nie zna przyczyn, co się dzieje, dlaczego te gołębie tak giną. Hodowcy, którzy gdzieś tam się nastawiali na wyniki gołębi młodych, bo tacy są, zaciemniali te młode, chodzili, wcześniej wypuszczali te młodziki, bo wiadomo, jak to trzeba z tymi zaciemnianymi gołębiami postępować.
No i te gołębie po prostu nie dały rady. Jeżeli ktoś tam wkłada 86 gołębi i przylatuje mu 14 gołębi, no to uważam, że to jest porażka. My mieliśmy taki lot 15, po prostu bardzo dużo gołębi zginęło. Nie chcę mi się nawet opowiadać o ilościach, jakie te gołębie poginęły, ile tych gołębi zginęło, ale naprawdę puszczam gołębie 7 lat, lotuję gołębiami 30 lat. Nie pamiętam takiego momentu, żeby tak sezon gołębi młodych się zakończył dla niektórych hodowców, przede wszystkim dla czołowych hodowców. No i tak to wygląda, ale no tak jak mówię, no giną wszędzie te gołębie, niby pogoda jest idealna, wszystko jest pięknie, ładnie, gołębie puszczone, odejścia, wspaniałe odejścia, gołębie nie krążą, odchodzą, a czemu one nie wracają do domu, no to nikt nie ma, no nikt nie potrafi na to pytanie odpowiedzieć. Sam cały czas się zastanawiam, dlaczego tak się u nas stało, że taki ten lot wyszedł, ale tak jak mówię, no dookoła oddziały tutaj u nas w okręgu, no to praktycznie takie straty ponieśli, że nie pamiętają, nikt nie pamięta takiego roku jak na obecną chwilę. Nie wiadomo, czym to jest spowodowane, czy to jest spowodowane tą wojną, jakieś ladary, czy co innego. Naprawdę ja nie potrafię sobie na to pytanie odpowiedzieć. Rozmawiam z różnymi hodowcami, bo różni hodowcy dzwonią, gdzieś tam wymieniamy swoje zdania, ale no praktycznie każdy oddział gdzieś tam dostaje taką banię, że nie wiadomo jakie przyczyny. No ja rozumiem, pada deszcz, nie ma odejścia, mgły czy coś, ale tu jest idealna pogoda, gołębie odchodzą i nie potrafią usiąść normalnie, tylko ze 100 km konkurs trwa 8 godzin albo 2 dni. No to jest jakieś nieporozumienie. Dlaczego tak się dzieje? Ja nie potrafię sobie na to odpowiedzieć, ale no też widać po tych wspólnych gołębnikach, po tych lotach wszystkich, gdzie naprawdę taka porażka z gołębiami jest w tym roku młodymi, że to jest no, wielki szok dla hodowców i przede wszystkim praca, która gdzieś tam cały rok była wykonana, pół roku z tymi gołębiami, idzie na marne, bo nie ma rocznika. Niektórzy to jeszcze po prostu są tacy, że chcą lecieć. On ma 8 gołębi wkłada, ale on ostro chce lecieć, jeszcze chce walczyć o jakieś mistrzostwo, nie wiem jakie, ale chce walczyć. Niektórzy hodowcy wycofują się, ja też między innymi się wycofałem z tego, już nie wkładam gołębi. To, co przyleciało, zostawiam na gołębie roczne. Jest ich około 60, popracuję sobie przed sezonem z tymi roczniakami, ale wolę, żeby mi te roczne gołębie zostały, żeby został mi rocznik, jak ja po prostu mam wziąć, wygubić te gołębie, bo jakieś aspiracje, wygrać oddział czy coś, ale to wygrać oddział i żeby mi zostało 8 czy 10 gołębi, to nie ma sensu. No i tak to wygląda, tak pokrótce z tymi lotami młodymi.
A powiedz mi, bo wspomniałeś o tym, że praca hodowcy trwa przez cały rok. Jak wiemy, teraz gołębie znajdują się w zaawansowanej fazie pierzenia.
Tak.
I ciekaw jestem, jak wygląda u Ciebie cały proces pierzenia u gołębi. Czy podajesz im jakąś karmę, jakieś witaminy? Jak to u Ciebie wygląda?
U mnie to wygląda tak, że ja po prostu, gołębie są porozłączane, gołębie się pierzą, dostają dobrą karmę. Kiedyś robiłem tak, że kupowałem jakąś tam pierzeniówkę, Z różnych firm tą pierzeniówkę się kupowało, ale doszedłem do wniosku, że nie ma sensu kupować pierzeniowych karm, tylko po prostu to, co zostaje ze starych lotów, to tą karmą karmię. Mam dużo karmy BK, czyli białkowej, drobne nasionka. Do tego jeszcze sobie dosypuję orzeszki, do tego sobie dosypuję takie mielone, tutaj mam fajne orzechy, do tego orzechy takie sobie arachidowe dosypuję, dosypuję słonecznik, dosypuję siemię, gotuję im herbatę, kąpiel 2 razy w tygodniu. Te karmy wszystkie mieszam i ta karma jest naprawdę bardzo fajna, gołębie się przy tym fajnie pierzą. Do tego jakiś olej na karmę trzeba też podać oczywiście, witaminy, witamina B, no i pierzyć te gołębie teraz jest tak, że one się muszą pierzyć i nie ma co tam z nimi za bardzo szaleć i pomagać im się w tym pierzeniu. One się muszą też same zacząć pierzyć, nie że one będą rzucać po 4 pióra naraz, bo też tak nieraz się odbywa, że hodowcy nasypią nie wiadomo czego i mówi, jak mi się pięknie pierzą, 4 pióra naraz wyrzucił, ale to nie jest dobre, jak jemu 4 pióra <clears throat> naraz odrastają. Te pióra muszą po kolei schodzić i muszą, jedno odrasta, następne wyrzuca i tak się muszą pierzyć, żeby te pióra były wartościowe na następny rok i żeby one, te gołębie, mogły latać. Ale tak jak mówię, no u mnie dużo jakichś tam witamin, karmy, <clears throat> dużo białkowej, drobne nasionka. No i te gołębie się bardzo fajnie pierzą, jak tutaj widać zresztą dookoła wszędzie pełno piór, że już nie jestem w stanie tego wszystkiego pozbierać. No ale no taki jest okres, gdzie tych piór naprawdę jest dużo i muszą się te gołębie pierzyć. Gerwit W też kupuję, Gerwit W tam raz w tygodniu podaję. Robię taką swoją miksturkę z buraczków, ocet jabłkowy, też im to podaję. Na chwilę obecną gołębie lotowe w wdowce są połączone, siedzą na drugich jajkach. <clears throat> Jeszcze tydzień i będą już rozdzielone. Też będę jeszcze próbował robić jakieś tam obloty, bo zawsze robię tak, że dopóki loty trwają gołębi młodych, no to po prostu te gołębie puszczam, bo gdzieś tam te jaszczębie zajmują się tymi słabszymi gołębiami, które wracają do domu wyczerpanymi, a mi tutaj jakoś dają troszkę oddechu, ale no to już jest taka pora, że trzeba będzie te gołębie rozłączyć, żeby one się popierzyły. No i tak to wygląda u mnie. Przede wszystkim bardzo ważne, co jest, to jest kąpiel. Ja 2 razy w tygodniu gołębie kąpię. Czy one się chcą kąpać, czy nie, to ja te gołębie kąpię. Jest to też tak, że niektóre nie chcą wejść w jeden dzień, ale w drugi dzień to już, kurczę, siedzą w tej wodzie tak długo, że trzeba by było je wygonić. Ale 2 razy, czyli wtorek i gdzieś tam piątek wstawiam miskę z wodą do kąpania. Te gołębie się kąpią. Do kąpieli tam daję na przykład Brisform, na 1 ml na litr wody daję tego Brisformu, daję jakąś sól.
która tam jest dla gołębi. No i te gołąbki tak się kąpią, wszędzie są porozkładane miski, pokąpią się. No i uważam, że elegancko się pierzą, potem to pieczenie, to też zależy wszystko od gołębia, od jego piór, jakie on te pióra ma, czy on ma te pióra, jest jakie jedwabiste, czy on mięciutkie ma opierzenie, bo to nie jest tak, że będziemy robić, kąpać je cały czas, wszystkie tak samo będą wyglądać. To jest jak z ludźmi. Jeden ma twarde włosy, drugi ma miękkie włosy, trzeci nie ma włosów w ogóle. Tak samo jest z gołębiami, nie? Że to my po prostu staramy się je wypierzyć, żeby one się wypierzyły, ale na elastyczność tych piór, nie mamy żadnego wpływu, choćbyśmy nie wiadomo co im dali, olejem je nasmarowali, to one miękkie nie będą. Są takie, że mają fajne, mięciutkie opierzenie, są takie, że mają twardsze opierzenie, ale po prostu gołąb ma się spierzyć, ma to przejść tak łagodnie, tak jak mówię, nie, trzeba dawać dużo jakichś tam witamin, tego wszystkiego, dobrą karmę, przede wszystkim dobra karma, bo tak jak żeśmy zauważyli, może niektórzy tam zauważyli, może niektórzy nie zauważyli, pierzeniowe to zaraz od razu pierzeniowe. Kiedyś się nie dawało pierzeniowych karm, gołębie się też elegancko pierzyły. Znam takiego hodowcę, który już nie lotuje gołębiami i on tam potem, jak przestał lotować gołębiami, w ogóle tam do tej gołębi nie chodził, latały sobie tak na dziko, na ziemi gdzieś tam jadły, kąpały się w jakimś korycie, w jakiejś kałuży. Jak pojechałem kiedyś do niego w grudniu, zobaczyłem, jak on ma wypierzone gołębie, to byłem w szoku. No, tak te gołębie się wypierzyły. Także mówię, nie ma co przesadzać, trzeba oczywiście tam podać ta kąpiel, dobra karma, przede wszystkim dobra karma musi być, ale za dużo tego wszystkiego nie ma co pchać, bo jak się za dużo napcha tym gołębiom, to one potrafią wyrzucić po 3 pióra naraz i potem się okazuje, że to wyrosły nie pióra, tylko jakieś tam sztachety. I gołąb, teraz jest najważniejszy okres, hodowcy muszą sobie z tego zdać sprawę, teraz jest najważniejszy okres, to nie, że skończyły się loty i dobra jest, przyjdę tam na wiosnę, zobaczę, co się dzieje. Teraz trzeba po prostu z gołębiami pracować. To jest następne pół roku, gdzie trzeba z tymi gołębiami pracować, żeby je ładnie wypierzyć, przygotować do sezonu, żeby one chętnie się parowały, żeby one były zdrowe, żeby one latały, robiły jakieś wyniki. Także tak to wygląda u mnie w hodowli. Ja nie stosuję karm pierzeniowych, kiedyś stosowałem, a teraz po prostu mam tak, że daję dużo tej białkowej, drobnych nasionek, no i pierzą się gołębie elegancko, nie mam żadnych zastrzeżeń, mięciutkie opierzenie, wszystko jest ok. Także tyle na ten temat, na chwilę obecną. Pokazaliśmy te gołębie, powiedzieliśmy troszeczkę, są gołębie na aukcji. Jeżeli ktoś tam jest zainteresowany aukcją, moimi gołębiami, proszę sobie zerknąć, zobaczyć, może akurat komuś coś przypasuje tam do krwi czy do hodowli. Jakiś gołąbek wystawiłem, dałem takie gołąbki, wystawimy je na aukcję, że po prostu no, myślę, że nie powstydzę się za te gołębie, godne polecenia.
Na pewno one nie będą tyle kosztowały, co ja za nie zapłaciłem, także można sobie tam pogrzebać na tych aukcjach, w tych gołąbkach. Także ja serdecznie dziękuję i po prostu życzę wszystkim, bo jest akurat połowa, tam niektórzy mają połowę sezonu, niektórzy już zakończyli, niektórzy chcą zakończyć, także ci, którzy tam jeszcze lecą i się im udaje, to po prostu życzę powodzenia, dobrych lotów, żeby tych gołębi jak najmniej się zgubiło, bo wiadomo, z czym to wszystko się wiąże. Jeżeli wygubimy gołębie młode, nie ma gołębi rocznych, nie ma później wyniku, nie ma pieniędzy w oddziale, no bo to wszystko z tym się wiąże. To po prostu to jest takie koło zębate, gdzie musi tych młodych zostać jak najwięcej, żeby po prostu na następny rok się też bawić, żeby te opłaty nie były za duże, żeby każdego było na to stać, bo wiemy, jakie są czasy. Inflacja strasznie duża, ludzie nie mają pieniędzy, karma, wszystko droga, każdy się liczy z groszem i po prostu jak czym mniej gołębi, tym gorzej dla oddziału. Też dlatego też ludzie, którzy gdzieś tam są na szczeblu jakiejś władzy, to przemyśleć to, czy to warto jeszcze z tymi gołębiami jechać, bo wieść 500 czy 600 gołębi, żeby kilku śmiałków gdzieś tam jakieś ich aspiracje zadowolić, to myślę, że nie ma sensu. Ale życzę wszystkim, którzy po prostu gdzieś tam się im udaje i żeby dolecieli do końca, żeby tych gołąbków zostało więcej, jak najwięcej. Dobrych lotów. Dziękuję bardzo. Dobry lot.